Cześć moi szanowni widzowie, witam Was. Jest 8 sierpień. Dzisiaj będę bardzo ważną rzecz robiła. Będę sadziła kwiaty. Widzicie tam w oddali te przesyłki? Dawno temu przyjechały, 11 lipca, a w nich znajdują się karpy dalii. No i co? Ta MarDar zgłupiała, nie? Ale to był poryw chwili kupić te rośliny na pociechę, bo niefart szedł w ogródku. No i dobra, zgromadziłam pokaźną kolekcję różnych dalii. To, co widzicie, to jest 10 lub 11 odmian dalii z grupy talerzowej. Posadzone tu bardzo gęsto. One prawdopodobnie nie zdążą zakwitnąć, ale przynajmniej będę miała karpy, które się rozrosną. Te dalie są podlewane, przykryte skrzyneczkami, bo kotki nasze lubią kopać ogromnie. No i posadziłam je 2 sierpnia, a dziś mamy 8. Tu mam dalie, które jeszcze nie kwitną, bo u mnie dopiero zaczyna się ich kwitnienie. Tu jest widoczny pąk dopiero. Tu mamy w rozkwicie taką piękną pomarańczową, a musicie wiedzieć, że świat dalii jest przeogromnie bogaty. Bardzo, bardzo o różnego koloru liściach, łodygach, odcieniach brązów mam na myśli. Tam w oddali rozkwitła taka czerwona, pospolita. Tuż obok mnie ta sama i tych mam od groma i ciut ciut. Mam też dużo różnych innych dalii, ale jeszcze nie kwitną. A tu zobaczcie, co się dzieje. Bo rozstawiane donice, ponieważ no raczej na pewno nie zdążą zakwitnąć dalie, chociaż karpy są ładne, no to te najwyżej wykopię, nie zobaczę ich kwiatka. Ale tu mam donicę z ziemią, zaraz pokażę skąd, oraz z kompostem. O, jeszcze jest żyjątko widoczne. Poczekajcie, zbliżę. Robotnica doskonała. <laughs> No i ten kompost zmieszam z tą ziemią. I dalie karpy, a jest tu 19 albo 18 karp. One zostaną do donic posadzone. Płytkie są donice, tak jak widać, ale byle było cokolwiek pod korzeń ziemi. I w razie co schowane zostaną gdzieś do foliaka, czy część do oranżerii, by zobaczyć pierwszy kwiatek. A teraz skąd ta ziemia pochodzi? A otóż To, co widzicie, jest to wiśnia, która wysiała się w porzeczkach. Ona ma pewnie z 10 lat. My ją wykopaliśmy i do bardzo głębokiego dołu z całym worem kompostu plus ziemia, w której rosła, posadziliśmy 3 dni temu. Na razie listki takie płaczące, ale w tym miejscu była ogromna wiśnia. Ponad 30 lat miała. Została wczoraj ścięta. Ona nie dawała owoców w ogóle. Tym bardziej, że gałęzie też wchodziły na budynek sąsiada. I dziś zaczął syn kopać. Spójrzcie, jaki to kolos. A ziemia bardzo fajnie się klei. Jest dużo lepsza niż ta na powierzchni. Wyjałowiona. Więc tę oto ziemię będę z kompostem mieszała. A tu jest roślina, która nadal nie wiem, jak się nazywa. Nie jest to barszcz Sosnowskiego. Ona razem z nasionami pasternaka, z nasion od gigantów była. Może ktoś wie. I popatrzcie jeszcze. Piłą korzenie trzeba odcinać. Są bardzo twarde, bardzo grube. Nie spodziewaliśmy się, że ta karpa będzie tak gigantyczna. W to miejsce zostaną prawdopodobnie truskawki posadzone. Bo też jest teraz dobra pora, jak słyszałam, by sadzić truskawki, by w miarę obficie zaplonowały wiosną. Myślałam z jednej strony, czy by nie poświęcić tego kawałka na arbuzy, świeży grunt, świeża ziemia, a truskawki i ta strona by była, a truskawki czy jeszcze jakieś warzywko tam bliżej derenia. No ale że truskawki już powinno się sadzić, a tam rosną arbuzy, to no chyba odpada to. Frecia, co ty o tym sądzisz? Co, Freciku? Frecia to może powiedzieć tylko, <laughs> a może nam pokaże? Nie, że to jest świetna kuweta dla kotka. A może nam pokaże? A jeszcze jak jestem, to Marko, zobacz naszą jeżynę. Już zaczęła owocowanie, dojrzewanie. Nie, Frecia poszła do sąsiadów. Póki jest jeszcze niezagrodzone, to <laughs> swobodnie może wchodzić. 3 krzaki tu rosną. Patrz, kolego.
Zostaną gałęzie od dołu bardziej posadzone, sorry, obcięte. Raz, tu jest dwa. Tam jest trzy. Żeby był większy prześwit. Żeby tak nie było od dołu gęsto. Obsypana mnóstwem owoców jest. Z tydzień temu zaczęła właśnie dojrzewać. No i będzie miała teraz więcej słońca, gdyż nie będzie tutaj wiśni. No dobrze, ale wróćmy do karp dalii. A tu jeszcze spójrzcie. Dobrze jest podcinać winogronka, to znaczy usuwać liście, żeby słoneczko dochodziło do gron. To jest sadzonka, która pierwszy raz nam da owoce. I tu również. To znaczy jedno grono na którymś z tych dwóch krzaków już rok temu mi... O matko, jakie długie! Już mieliśmy możliwość jeść. Pani Moniko, pozdrawiam i dziękuję. <laughs> Oto od pani sprzed lat. Jeszcze gdzieś trzecie jest. Od zięcia, z tego co pamiętam. Pozdrawiam Was. I co? I przechodzimy tu. Ponieważ już wszystkie dalie talerzowe posadziłam, to zostały mi dalie kaktusowe i pomponowe. Z pomponowych mam trzy kolory, kaktusowych 5, a reszta to dekoracyjne. Bardzo przyzwoita wielkość karp. No ta już otwarta została wtedy, gdy paczka przyjechała 11 lipca. I zobaczcie, <laughs> otwarte, bez podlewania. I się ma świetnie. Ale jeszcze coś, zanim zacznę sadzić, to Wam powiem jedno. Koleżanka, która prowadzi kanał, Monika Prezentuje, no nie? Ona też jest taka wariatka na tle kwiatków, bez obrazy. Sama wiesz, Monika, nie? O co chodzi? Zwariowana dziewczyna. I też biegusiem dokupiła sobie karpy, różne odmiany, których nie miała, kolorki. I w ogóle to zobaczcie u niej na kanale, bo ma przeraźliwie dużą kolekcję dalii w tym roku. I już większość zakwitła. Więc możecie Państwo wejść na kanał Monika Prezentuje, pooglądajcie. Dalie to dalie, ale kanny też i namówiłam ją, haha, jam temu winna, że ma przeogromną ilość odmian kanny, tylko nie podpisuje nazw, ale takie ma połączenie fajne właśnie ciemnobrązowych liści, takich jak tu u mnie, z różnokolorowymi kwiatostanami.
Żeśmy obie jednakowo prawie że kupowały, ale u niej wszystko kwitnie, a u mnie dopiero zbiera się do zakwitu. No tak to, ma dziewczyna rękę. Także Monika prezentuje, wpadnijcie Państwo i zobaczcie. Teraz tak, na kanale Marco Polo Uprawa. O mamo, tam też ma chłopak złoty z ręką i sercem do kwiatów, do arbuzów. No niestety sezon arbuzowy jest kijowy, powiem tak nieładnie ten. Ale kwiaty, bajeczka u kolegi. Też zapraszam. Marco Polo Uprawa, a to jest chryzantema. W sumie taki ogólny wyszedł filmik mi. A jeszcze tak, to co pokazuję, białe i różowe. Co to jest? To jest trojeść. Wysiewałam z nasion. I o dziwo mam w kolorze białym. To podobno rarytasik jest. Białym. Tu jak widzicie różowym. Tylko braki czegoś, jakiegoś pierwiastka. Stąd na liściach przebarwienia. Ale normalnie w zeszłym roku kwitło mi na taki pomarańczowo-czerwony kolor. Trojeść. Jeszcze teraz nie zakwitła. Ja przesadziłam, bo ona była tam pod ogrodzeniem. Także też warto wysiewać z nasion kwiatuchy. To mam taką małą górkę kwietną. Byliny przesadzałam w tej późnej wiosny oraz jednorocznych troszkę. To się rozrośnie, bo będzie potężniejsze. Dobra, chodźmy tu. Patrzcie, niemożliwe. Chyba nie odlatują do ciepłych krajów. Jest 8 sierpień. Zoom optyczny razy 10. No owszem, ja mam na sobie długi rękaw, golfik, bo ciepło nie jest. W nocy było znowu chyba coś z 10-11 stopni. Powiem wam, że ręce mi troszkę grabieją, z nosa jakby sączy się. Jest chłodno, nieprzyjemnie. Więc też te arbuziaki, które są nieliczne takiej wielkości, nie dojrzeją pewnie. To znaczy tej wielkości on ma ponad kilogram. Ten raczej dojrzeje. Wczoraj troszkę poczyściłam tutaj pędy arbuzom, ale ten mały na przykład wątpię, by dojrzał. Chyba że się raptem pogoda poprawi, to znaczy będzie bardzo ciepło i słonecznie. Upalnie, to wtedy szansa jest i jak to potrwa przez cały wrzesień. No dobrze, to chodźmy tu. Ja kupiłam te karpy w dwóch rozmiarach. Rozmiar numer 1, normalna wielkość karpy, i rozmiar numer 2.
Te z numerem 2 były trochę tańsze. To jest odmiana Purple Gem, czyli wyglądać będzie tak. Niektóre te odmiany mam, tylko nie wiem, że tak się nazywają, bo etykiety się już dawno pozrywały, więc to jest ta. Troszeczkę grafika tu nie tego. Dalia kaktusowa. Ona taką ma karpę. Byle nie odłamać tego zielonego, bo przecież szkoda wielka byłaby. No chodźże tu. No to jak na rozmiar drugi, to jest duża. Ale to też od tej gatunku zależy. Grupy. Kaktusowa, dekoracyjna, pomponowa, talerzowa. No dobra, to to jest jedno. Etykietki już podpisane, przygotowane. Teraz Spider-Woman Holly Hill. No tu będzie coś takiego pięknego. I to zostało otworzone już właśnie dawno temu, podeschło, ale bulwa jest twarda. I patrzcie, nie rozmiar drugi, a karpa mniejsza. Ale kilka tu tych <laughs> kartofelków jest. Teraz kaktusowa Kolour Spektakle, to ta pierwsza. Tak, tą na pewno mam, ekstra jest. I to co jest nie grupa druga. Kilka się odrywało. No, tak jak wcześniej była otwarta, tak widzicie. Podeschła, ale żyje. Pęd jest zielony, <laughs> bordowy. Dobra. I została nam Mignus Joshua, czyli ta pierzasta druga od góry. O kurczę, tą mam, zdaje się właśnie. No ale super jest. A tu w tym kartonie są dekoracyjne. Lecz ponieważ mam podpisane na razie jeszcze pomponowe, Franz Kafka, to zobaczmy karpy i już tych dekoracyjnych nie będę pokazywać, bo za dużo by było. To jest pomponowa Franz Kafka. To jeszcze tutaj. Takie o, jeszcze. Jeszcze jest. Franz Kafka to jest fioletowa, pomponowa. Ta. I teraz będzie Snowflake.
A nie chce mi się pod statyw iść, widzicie, to tak na szybko miało być. No też okazała. Snowflake to ta na dole. I trzecia to będzie ta czerwona Copper Boy. Ona się znajduje gdzie? Tam. No, ta to wielka. Ła. I ciężka. To ja teraz szuflę o pojemności 1 litr. A gdzieś coś robiłam zakupy przez internet i brakowało do tej dostawy Smart. I ona za niecałe 5 zł była łopatka. Warto czasem takie sobie gadżety dokupywać. Potrzebne akcesoria w ogrodzie. No i w ten sposób będę to mieszała. Wyłączam się. Były ptaki, są i te samoloty, które przeogromnie hałasują. Takie najokazalsze posadzę do tych większych donic. Na razie tak pokładłam na powierzchni, bo z tych, które w pudełku są, jeszcze nie wiem jaka wielkość karp. Może się okaże, że będę musiała zamienić którąś z tych, na przykład tą, bo nie jest zbyt duża. Nie chce mi się iść pod doniczki <laughs> większe. Dlatego to, co miałam pod ręką, to obsypałam ziemią. I zobaczcie, pokażę, jakie są tutaj kwiaty. Proszę, rzućcie okiem. Tylko tak, ta niebieska, ona tak nie wygląda. To są odcienie fioletu. Tylko tu wiecie, tusz też z drukarki robi swoje. Jeszcze takie, bo też tylko w tym pudełku dekoracyjne mi zostały posadzić. Powiem Wam, że zdziwiona byłam, że w lipcu jeszcze były karpy dalii w sprzedaży w ofercie, ale jeszcze u innych sprzedawców również. Nie do pomyślenia jeszcze kilka lat temu takie rzeczy w lipcu sprzedawać karpy, a mi właśnie takiego czegoś, tu jaka wielka, takiego czegoś mi brakowało, bo może ja właśnie sobie chcę w sierpniu kupić, w lipcu, w czerwcu, a nie wiosną wczesną, że rynek jest otwarty przecież. Każdy ma różne upodobania. No dobra. Także pierwszy raz takie kupiłam o takiej porze. Matko, tu wyłazi potwór.
Ciekawe, co z tego wyniknie. Koleżanko, u ciebie też jestem ciekawa. Koleżanka Monika posadziła już jakiś czas temu. W zasadzie to chyba zaraz, no 2 tygodnie temu gdzieś, bo ona kupiła zaraz po tym, jak ja zakupiłam. Tylko że posadziła od razu. W chłodnym garażu stały te moje karpy. Ale tu się wyróżnia karpa, rany boskie. Jak tamte mają takie blade pędy, tak ta zieleń. A co to za odmiana? La Luna. Ale zielona. Aż zrobimy fotkę. A zapylacze do tej trojeści lecą, że hej. Nadeszła kotka ciekawska, Pretusia. Kicia. Mój ty pomocniku, ty koci. Nie no, jest naprawdę tak przyzwoite bulwy. To pojedyncze sztuki są gorsze, ale tu po obczyszczeniu z tych suchych korzeni, zobaczcie, no takie coś nam pokazuje się. Irish Pinwheel jakiś. Teraz labirynt Twutone. Teraz to wyczyścimy. Te martwe. Tyle odpadło. Ale tu mamy młode korzonki przecież, że to też ostrożnie. No dobrze, fajnie. Fajnie, fajnie. Niech to fajnie by było, gdyby zakwitło, nie? Słowo daję, chociaż jednym kwiatuszkiem. I już nie musiałabym wykopywać, tylko z donicami schowałabym. No jest tu taka dalia, właśnie ta, tak wybiegnięta, taka, że muszę dać jej większą doniczkę. Tu już zamieniłam niektóre bulwy, a że nie chce mi się iść, to tu mam pysznogłówkę Monarda, sianą w zeszłym roku i po prostu ją przesadzę tam do gruntu. Co za lenistwo człowieka ogarnia. W dwóch kolorach się okazało, że mam tu widoczne, szczątkowe. Mączniak też ją lubi.
A nie wiedziałam o tym w takim kolorze, a tu natomiast w takim bardziej różowym, cukierkowym. I tam pod ogrodzeniem w tym niecukierkowym kolorze kwitnie. Kilka kęp mam. To posadzone są do gruntu i patrzcie, stanowisko słoneczne bardzo. A i tak mączniak. To nie to, że wilgoć, jak jest cień. Jeszcze gdzieś tam mam jedną posadzoną do donicy, to w razie co też polecę i przesadzę. No i proszę, i taki filmik wyszedł z sadzenia karp. Taki ogólny troszkę kwietny. Ale zrobiło się ciepło, albo to mi od tego schylania się, od tych prac. O, albo się w ogóle ociepliło. Dobrze, i tu ją wkitramy. Aha, jeszcze kompost dodam na dno. Ale przerośnięta. O, tak, muszę w takim razie tą drugą też przesadzić. Jeszcze wody damy. Rany boskie. Człowiek wykończony. A tu nam zbiera się deszczówka z tej wiaty. Trzeba każdy daszek wykorzystywać, słuchajcie, by zbierać wodę. No dobrze, to chodź koleżanko, masz tu dom przygotowany. Takie jasne pędy powinno się osłaniać od słoneczka, żeby nie popaliło. Ja też postawię te doniczki gdzieś, na pewno nie w pełnym słońcu, tam gdzie będą miały cień. Byle to się zakorzeniło. Myślę, że z 2 tygodnie potrwa. Ale zobaczcie pomocnicę. Ta to się dopiero zmęczyła. Turystka. Pokaż, pysio. Precia. <laughs> 5400 żywej wagi koteczki. Skrzyneczka z takich uginających się tu widać. Ale 5400 wytrzymują. No i weź człowieku teraz tego nie osłoń. To już wykopane byłyby. No i została ostatnia karpa i ona też jest duża, więc też przyniosłam kolejną donicę z roślinką.
I do gruntu wkopię tą pysznogłówkę tam przy arbuzach. Co za licho ta roślina. No zupełnie nie wiem, jak się nazywa. Z nasionkami była. O, tu mamy drugą pysznogłówkę, tu blisko arbuzików. A tu rosną dwa. A że tu rzadko zachodzę. Nie wiem, jaka to odmiana, nie podpisywałam. Takiej wielkości coś może około kilograma mają. Oj, mało. Tu jest dużo zielenia, mało arbuzów. Tam są i Monestarsy wreszcie pojawiły się. Jak po grudzie. Idzie to. I taką karpę, żeby wyciągnąć, to też będzie tu trzech chłopa. Będą starali się ją rozbujać, a ona tam jest zakotwiczona, hen w głąb ziemi. Po bokach zostały odcięte już boczne korzenie. Katorżnicza robota. A co mówić w takiej Kanadzie? No, tam maszyny karczują, gdzie są gigantyczne drzewa ścinane, dzicz, karpy w ziemi. Kiedyś było tam tak jakoś podobno, że za darmo dawano działki temu, kto się chciał w Kanadzie osiedlić. Mój syn swego czasu <laughs> kończył technikum, napalił się na to. No ale <laughs> rozmyło się. Teraz nie jest już tak. Też jest korzystnie, ale kto chciałby w tak surowym klimacie Kanady mieszkać? No raczej nie ten, kto kocha takie widoki, arbuzy, kwiaty. A tam i niedźwiedź przyjdzie, zastuka do okienka. <laughs> Trzeba mieć fuzję, dubeltówę. No ale wiadoma sprawa, tam jest zupełnie inne życie. Jak tak się zagłębiłam w temat. Dzicz, przyroda, piękno. No i niestety niebezpieczeństwo czyhające. No to co? Dziękuję Wam, panie i panowie, za wspólnie spędzony czas. Posadziliśmy wspólnie dalię. Po prostu pobyliśmy deko razem. No, dzięki Wam za komentarze. Trzymajcie się. O Jezu, jest. Spał. Patrzcie. Pąk kanny pojawia się tej wielkiej. No wreszcie i u mnie drgnie, bo na razie tylko kilka kann kwitnie. Też jakiś filmik zrobię z kwiatami w końcu. Zbiorę się. Do widzenia. Dzięki Wam jeszcze raz. Pozdrawiam. I takim pięknym kwiatuszkiem, lilią podziękuję za całokształt. Ale tym szczekaniem psa nie dziękuję. No chyba że ktoś lubi.